Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Nie bez powodu założyłem tutaj stetoskop. Otóż taka od razu na początku informacja. Stetoskop najczęściej kojarzymy oczywiście z systemową tak zwaną służbą w cudzysłowie zdrowia. Otóż używany stetoskop jest absolutnie w weterynarii, w bioenergoterapii, bardzo, bardzo wielu sytuacjach. Często powiedzmy sobie jest to po to, żeby ktoś, kto był wybitnie karmiony medycyną akademicką, słowo medycyna też by musiał wziąć cudzysłów. W każdym razie karmiony jakby ma pewne programy, oczywiście tam jest wiele istotnych, bardzo potrzebnych elementów, zdecydowanie tak. Zresztą w większości one są wzięte poniekąd właśnie z natury, z naturalnej, z medycyny zdrowia, jak my to puentujemy, te wszystkie nazwy różnego typu medycyn, totalna, prawda, germańska, słowiańska i tak dalej i tak dalej. Tak naprawdę generalna medycyna, jakby podsumowująca, to jest, to jest medycyna zdrowia. I wiesz co, to jest rzecz, która o tyle jest istotna, że podkreślam, nie są jedynymi funkcjonariusze, którzy używają tegoż. Na pewno jest to świetne rozwiązanie w weterynarii, tutaj absolutnie, absolutnie tak. Również w bioenergoterapii, naturoterapii, w wielu, wielu różnych sytuacjach, żeby jakby podkreślić pewną rzecz, pomijam to, że każdy bioenergoterapeuta, praktyk długoletni wyczuwa wiele rzeczy, jakby patrząc na kogoś od razu ma odpowiedzi, ale czasami, żeby temu klientowi jakby pomóc, podpowiedzieć parę rzeczy, wow, no to też jakby różne parametry się bierze pod uwagę. Tak jak robimy diagnozy kwantekiem, jak robimy diagnozy i analizy, diagnozy i analizy kwantekiem, jak robimy analizy aury, prawda, i tych wielu różnych podrobów Healy, no tutaj zdecydowanie to urządzenie robi cudowne rzeczy, ale potem konsekwencją tych diagnoz, tych analiz jest to, że podpowiadamy, jak wejść na proste jedzonko, jakby proste żywienie, jak nauczyć się czytać organizm zdecydowanie, jak wprowadzić ten, tą, ten aktywator transferu zdrowia na Twoich zasadach, Twoich warunkach, jak w sposób bardzo niezwykle istotny w ciągu kilku miesięcy można doprowadzić się do stanu używalności. No bo dlaczego mówię kilku miesięcy? Czasami jest to kilku, kilku tygodni, czasami kilku wręcz dni. Odczuwalność wyraźna, ale wiąże się z tym, że jeśli czterdzieści lat pracowałeś nad problemami chorobowymi, nad tym, żeby zatruć, zabić, powiedzmy, ten organizm, a on się i tak nie dał, no to potrzeba troszkę czasu na to. Jeśli czterdzieści lat, no to czterdzieści miesięcy można przyjąć, a już na pewno te czterdzieści tygodni, po to, żeby tego właściwego, przyzwoitego stanu homeostazy dojść. Na przykład jedno z urządzeń, oprócz tych podpowiedzi tego, co możesz w domu, czym możesz sobie w domu radzić, to jest na przykład cosmomedic i cosmamagnetic, to są dwa urządzenia. To urządzenie akurat jest tutaj, które stosujemy na ponad dwieście ileś programów. Głównie zadaniem jest normować sprawy związane ze tymi istotkami, które w nas są, niektórzy nazywają to pasożytami, a myśmy stworzyli warunki do tego, żeby one żyły, więc to urządzonko akurat jest takie, że podłączamy kabelki, zresztą i w Healusiu podłączamy capera, prawda, i w wielu innych sytuacjach mamy również te wynalazki, które Wielu lokalnych, naszych lokalnych w sensie polskich twórców czyni, detoksykatory, prawda, i tak dalej i tak dalej. I te rzeczy wszystkie funkcjonują, działają. Zatem wracając do punktu wyjścia, stetoskop nie jest gwarantem w stu procentach taki ten stetoskop akademicki, ale jest bez wątpienia potrzebny. Tu mówię o stetoskop człowiek. Stetoskop wykorzystywany w weterynarii, a tutaj te wszystkie rzeczy związane z weterynarią ściśle wiążą się z ludzkim pojęciem. No dzisiaj pozwoliłem sobie rano małżonce pokazać dwa filmiki zwierzątka, które, suczka, która została znaleziona, przyjęta do, do dobrych ludzi z, ma-, z młodymi, jak rzecz ona szczęściu płakała, a po drugie też zdjęcie pieska, który miał pierwsze kilka sekund po adopcji, miał świadomość, że jest adoptowany, że idzie w dobre ręce, jak się przyczepił do, do jak objął, nie oddawajcie mnie już, prawda? I to stąd też często ten podkreślik, że ponad dwadzieścia dwa lata nie jadam mięsa i no nie ukrywam, że no jest coś na rzeczy, że jeśli w którymś momencie jest taki mechanizm, który mówi, może faktycznie mięsko mnie odrzuca, wiesz, to może faktycznie trzeba jakoś to wyciszyć, wytłumić, żebyśmy tych naszych braci mniejszych nie zjadali, a pamiętając o tym, że wcale nie tak dawno te wielkoludy tutaj między innymi, które na planecie były, na co są określone dokumenty, dowody, budowle do dzisiaj funkcjonujące, no to byli w znakomitej większości bretarianie, którzy żywili się energią, bo nam do życia jest potrzebna energia, a nie a nie kalorie, prawda? W każdym razie niezależnie od tego, no bo dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia trzy już będzie, kilkanaście lat już ryb również, a byłem fanem ryb, jak widziałem reklamy ryb, to się śliniłem. No oprócz tego oczywiście pieczywa, to już ładnych, ładnych kilka, kilka lat. No nie ukrywam, że czasami zdarzy się, że jak jesteśmy gdzieś na obiadku z dorosłą młodzieżą naszą, dziećmi, no to kawałek zjem sobie pizzy, powiedzmy sobie, świat się nie zawala, ale od razu odczuwam, tak jak teraz w sobotę byliśmy na cudownym spotkaniu z takim czeskim olimpijczykiem, no to wypiłem sobie kawę z mlekiem, to się cappuccino, czyli mleko bardziej z kawą. No nie ukrywam, że wieczorem przeżywałem męki takie, <laughs> mówię, no kurka wodna, mogłeś wystarczyć popatrzeć, już by ci starczyło, a ty jednak coś cię pociągnęła do tego, żeby to przeżycie spełnić. W każdym razie każde gabinety bioenergoterapii posiadają różnego typu urządzenia, które wspierają poniekąd, też zdejmują odium z nas, tego, tego przejmowania czasami energii, tego typu rzeczy. Jest to prostsze, łatwiejsze. No, ustawiamy określony program dwadzieścia minut, ale wcześniej oczywiście diagnozujemy, czy to Quantek, czy, czy Healy, który tutaj naprawdę nam bardzo, bardzo wspiera, tym bardziej, że Healy jest tym narzędziem, które ewidentnie, którym ewidentnie możemy pracować na odległość, online, więc tutaj czyni kolosalnie dużo ta kwantowość umocowana w tych wszystkich tam parametrach daje takie kolosalne efekty. Zatem cóż mogę powiedzieć, no zapraszamy serdecznie do tego, abyś przeszedł na tą świetlistą stronę mocy. Pewnie kiedy słuchasz tego materiału, już, już tam zdecydowanie jesteś i bądź sam dla siebie swego rodzaju stetoskopem, takim kimś, który powiedzmy sobie wie, że jak boli ząbek, spolaryzuje, że trzeba wątróbkę spolaryzować, że trzeba nereczki nadnercza, prawda, że można wiele rzeczy sobie tutaj, szyszynkę też podremontować, wiele cudownych historii, wiesz, bo twoje ręce, twoje odczucia, ten algorytm, który wprowadzisz w swoje życiu związany z aktywacją transferu zdrowia, to jest ten twój tak naprawdę stetoskop i to jest taka, ten algorytm, to co zaczniesz tworzyć w życiu fantastycznego, związany z aktywacją transferu zdrowia, to jest taka twoja recepta na życie na twoich zasadach i twoich warunkach. Zatem baw się dobrze, do miłego. Póki co zapraszam, podłączymy, oczyścimy, sprawdzimy, zaktywujemy, powiemy jak, podpowiemy jak zaktywować na twoich zasadach, twoich warunkach, a ty już sam jakby ułożysz te swoje własne zabawki, tak żeby w tej piaskownicy się cudownie samemu bawić i kiedy już przyjdzie moment na przemieszczenie się w inne gęstości, to żeby wiedzieć, że hej, zostawiłem za sobą parę fajnych rozwiązań pomagających również innym użytkownikom tego świata. Użytkownikom nie mam na myśli tylko istot dwunożnych. Część z tych istot dwunożnych oczywiście są to istoty duszoczłowiecze. Co do większości nie mam takiego, takiej pewności, no ale oczywiście przecież są jeszcze pieski, kotki, dżdżowniczki, prawda, ślimaki i wiele, wiele innych cudownych, o ptakach, prawda, tygrysach, innych nie wspomnę. Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania.